Zrobić taki filmik, bo pomyślałam, że to będzie ciekawe. I ci, którzy dadzą radę, to są mistrzami SMR naprawdę. E, I zrobimy sobie też filmik z Waszymi. Nie yeah, ta Yeah. Kiedyś nie lubiłam, obecnie Спасибо że są z yes <clears> hmm. <throat> na przykład lubię ale ja lubię soft spoken który jest taki bardziej może naturally paced czyli jak jest taki um, po prostu normalny głos twórcy delikatniejszy niż zwykle ale wiele razy jak zrobiłam soft spoken to potem mówiliście, że coś było nie tak że było za głośno i teraz w ogóle mam troszkę chrypkę także wybaczcie mi, jeszcze mam resztki choroby no ale tak Mówicie, że, że nie lubicie soft spoken, a jeden komentarz taki był, więc dajcie znać. Może wy jednak lubicie soft spoken, to z miłą chęcią nagram dla was jakiś soft spoken filmik. Było jeszcze tam parę wyzwalaczy w komentarzach, w których pisaliście na przykład, mm, że nie lubicie holi, że nie lubicie jak ktoś gada o czymś przez pół godziny bez sensu. Także jeszcze było trochę z tą gąbką, osłonką, której ja nie posiadam, więc tego też nie zrobię. Ale słuchaj, pyszczku, jeśli dotrwałeś aż do teraz, to jestem z Ciebie bardzo dumna i zasłużyłeś na to, na to, na to, żeby zobaczyć filmik z najlepszymi wyzwalaczami z ulubionymi wezwalaczami, więc niedługo, jutro zrobię taki post i będziecie mogli tam pisać wasze ulubione wezwalacze